Cześć kochani, dziś dwie karteczki urodzinowe. Jedna dla mężczyzny, jedna dla mm, dziewczyny. Od której zacząć? Może zaczniemy od tej z kotkiem. To jest dla mojej kuzynki w zasadzie kartka. Rodzice się właśnie do niej wybierają i poprosili mnie, żebym zrobiła właśnie kartkę dla niej. Ona studiuje historię sztuki. Stworzyłam właśnie taką karteczkę w formie jakichś obrazów, takich ramek. Wiecie, mamy tutaj właśnie tekturkę imitującą muzeum w Luwrze. Tak więc fajnie mi to też spasowało tutaj z tymi rameczkami, z tymi obrazami. No wiecie, nie mam żadnej damy z łasiczką ani nic takiego, nie drukowałam żadnych takich obrazów. Wykorzystałam po prostu to, co miałam w domu, a mianowicie tutaj ten kotek, pewnie go znacie z papierów z Actiona. W końcu mogłam to wykorzystać, bo nie zawsze mi to pasuje do różnych projektów, ale tutaj świetnie mi to spasowało. No i właśnie postanowiłam go wsadzić tutaj sobie w taką ramkę. No i pod spodem mamy również, tutaj mamy drzwi, tutaj te drzwi wychodzą. Mamy kilka elementów właśnie z kolekcji, z tych bloczków do wycięcia od Mintay Papers. No i oczywiście kilka rameczek, jakieś tam bileciki, właśnie kojarzące mi się z taką wejściówką do muzeum. Myślałam, że to też właśnie fajnie nam tutaj zagra. No i tutaj mamy jakąś taką, wiecie, klameczkę, guziczek, czy, czy zwał jak zwał, co tam sobie wymyślicie, może to być. No i napisy od Craft O'Clock po angielsku, tym razem, nie po polsku. No i kilka cekinów, żeby nam się właśnie coś tam zamieniło, coś zabłyszczało, żeby taka, ta kartka nie była taka całkiem matowa. No i są również kropelki z Nuvo, gdzieniegdzie możecie je zauważyć. No one są przeźroczyste, więc też nie będą tak dobrze widoczne na pierwszy rzut oka, ale mam nadzieję, że sprawne oko Wasze dostrzeże to. Ten papier troszeczkę przytłumiłam, tą rameczkę i, i wokół. Przytłumiłam to troszeczkę białym gesso. Zrobiłam również chlapanie białym i czarnym gesso, żeby wiecie, jakoś tak wydaje mi się, że to fajnie mm, uzupełnia tą kartkę, uzupełnia tą kompozycję, nadaje jej takiego takiego fajnego wykończenia, moim zdaniem, aczkolwiek każdy może mieć inne zdanie. Każdy ma jakiś tam swój gust i mnie się to akurat podoba. Jeśli chodzi o te tekturki, to są one dwukrotnie wyembosowane pudrem bezbarwnym, żeby właśnie tutaj nam się to fajnie mieniło. Wiecie, Louvre jest taki szklany, więc no tekturka szara, ale to nie ma żadnego znaczenia, myślę. Fajnie nam się to mieni, więc myślę, że to super wygląda. Co jeszcze, dziewczyny? Kolekcje, jakich używałam, napiszę Wam na dole. Tutaj zdaje się jest Harmony od Mintay Papers i, i, i jeszcze jedna kolekcja, nie, wyleciała mi nazwa z głowy w tej chwili, ale napiszę Wam na dole na pewno w opisie, jakie to są papiery. No a rameczki oczywiście znacie, również są od Mintay Papers, właśnie Frame Book. Tak to wygląda. W środku właśnie tutaj mamy przygotowaną stronę pod życzenia. Życzenia już mam wybrane, muszę je po prostu tylko wydrukować i przyciąć. No i z tyłu oczywiście moja naklejeczka. I kolejna kartka to jest na urodziny dla mężczyzny, tak jak już wspomniałam. Zastanawiałam się, co tu mam dać na tą kartkę, a koniec końców, zobaczcie dziewczyny, trochę się tutaj rzeczy dzieje, bo mamy i gazę, mamy właśnie i bileciki, gdzieś tam właśnie pochowane, zakamuflowane, ale możecie je, myślę, dobrze dostrzec. No i kilka tutaj śrubek mamy na rogach również, zawiasy, tekturki, trybiki i właśnie tutaj nawiązujący taki do, do papieru, ten papier i, i ten wzór tutaj tej tekturki kojarzy mi się z Formułą jeden. A z tego co wiem, to solenizant też lubi sportowe samochody. Tak więc myślę, że takie nawiązanie też fajne będzie. I literka D się pojawiła, jak Davor. No właśnie tak solenizant ma na imię. No i cóż, jeszcze a, jest też majsterkowiczem, tak więc też dodałam tutaj mm, takie szczypczyki, kleszcze. Te kleszcze, ym, wiecie co dziewczyny, dałam troszeczkę, <clears throat> przepraszam, ym, pociaprałam je troszeczkę gesso i posypałam złotym pudrem do embossingu. Zgrzałam to, no i powstała właśnie taka y, tekstura na nich. Były one srebrne i srebrne nie bardzo mi tutaj pasowało do tej pracy, dlatego w ten sposób je wykończyłam. Nie zależało mi na tym, żeby one były super idealne, gładziutkie i, i tak dalej. Widać, że to jest, wiecie, taki ząb czasu jakby odciśnięty na nich. Tak więc fajnie też wygląda, tutaj pasuje pod te zawiasy, które też są takie, wiecie, przyrdzewiałe.
Co więcej, no dużo zawiasów, napis sto lat. Pojawiają się również pieczątki, tutaj możecie sobie je zauważyć czarnym tuszem, właśnie takie w formie tekstu. No i ta gaza jest wytuszowana takimi dwoma brązowymi tuszami, żeby no nie była, wiecie, taka całkiem biała, tylko pasowała nam tutaj do kolorystyki kartki. No i brzegi tutaj tych kartek, tego papieru skrapowego są pozaginane, pourywane troszeczkę, żeby miało taki bardziej klimat męski. No i tu jeszcze mamy takiego jakby tagusia i dałam do niego ćwieka i przywiązałam sznureczek. Niektóre elementy są również wytuszowane, żeby, no wiecie, nie były takie białe. Ja zawsze jak wycinam elementy, to zostawiam taką delikatną białą rameczkę, więc niektóre z tych elementów również yy, przeciągnęłam sobie yy, tuszem. Yy, Co jeszcze? Chlapania są. Czarne chlapania. Myślę, że tutaj nic więcej już nie będę dodawała, że, że tak to po prostu pozostanie. Yy, I tyle. Wszystko jest oczywiście podniesione. Karteczki obie są do, do koperty, więc starałam się, żeby one nie były zbyt trójwymiarowe, żeby nie było zbyt wiele elementów odstających. No wiecie, jak to z tym potem jest z wkładaniem do koperty, żeby to się też po prostu nie zniszczyło. No i w środku mam również przygotowaną już bazę pod życzenia i moją naklejeczkę. Także dziewczyny, takie są dwie ostatnie moje prace weekendowe. <laughs> Co jeszcze? Chyba tyle. Aha, dziewczyny, mam jeszcze zaproszenia. Chwileczkę. Zaproszenia dla mojej siostry i mojego przyszłego szwagra. Te zaproszenia są tylko dwa i chyba dwa tylko takie zostaną. Dlatego, że właśnie te karteczki, które zobaczyłyście przed chwilą, no, jadą w podróż razem z, z moją rodziną, razem z tymi zaproszeniami. Tak więc życzeniem było młodych, żeby no, te zaproszenia zrobić już teraz, żeby mogli je osobiście wręczyć. Tak więc tak się prezentują zaproszenia na złotym papierze. To jest właśnie ten złoty papier z Actiona, który, na który polowałam, którego szukałam. Moja siostra wybrała sobie, tam są trzy odcienie tego złotego. Moja siostra akurat wybrała ten, który wpada w taki lekki brąz. I na zaproszeniu tutaj jest ten papier, który dostałam w gratisie.
Tu mamy właśnie podniesione tą, na ramecz-, tą rameczkę, tak bardzo delikatnie, bo to też ma być do koperty. No i zaproszenie jest kilkukrotnie wycięte na białym papierze i później na złotym, tak żeby nam fajnie to też stwarzało taki trójwymiar. W środku tak to wygląda, jest również całkowicie oklejony właśnie tym papierem skrapowym. Brzegi tego papieru w środku, jak i na zewnątrz wytuszowałam delikatnie złotym tuszem, bo wiecie, jak przyłożyłam ten papier skrapowy do tego złotego, to on się tak bardzo mocno odcinał. Nie podobało mi się to. I zaproponowałam właśnie, że delikatnie tutaj tą rameczkę wytuszuję złotym tuszem. Myślę, że tak wygląda dużo lepiej. No i mam nadzieję, że spodoba się im. <laughs> Coś już nieco, nieco już widzieli, jak, jak tworzę te, te prace, te kartki, te zaproszenia, ale nie widzieli ich jeszcze na żywo, więc mam nadzieję, że, że im się spodobają. No i zobaczymy. Czekam na Wasze opinie, na ich opinie. No i zachęcam Was do kciuków w górę oczywiście i do subskrybowania mojego kanału. Będzie mi bardzo, bardzo miło, jeśli go zasubskrybujecie i chociaż zostawicie łapkę w górze. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Cześć!